Witam ponownie. Dzisiaj stworzymy złącze mimośrodowe o własnych parametrach, tak aby zachowywało się jak chcemy. Rozpoczniemy od startu bez szablonów, tryb asocjatywny oczywiście. Utworzymy dwa prostokąty poprzez szkicownik krzywe. Szkicuj kontur, podopcja prostokąt. Jeden prostokąt, autowymiarowanie osie symetrii X Y. Drugi prostokąt odtąd dotąd, autowymiarowanie osie symetrii X Y. Następnie wcisnę Escape, kliknę wymiar i wprowadzę parametry. Tu dam sto pięćdziesiąt, tu damy osiemnaście, tutaj damy sto i tu również damy sto. Mamy prostokąty, które posłużą nam do stworzenia elementów pomocniczych. Wyciągniemy z tych prostokątów bryły, w dół jedną na osiemnaście, drugą w górę na sto. Teraz wcisnę Escape i kliknę na powierzchnię jednego z elementów, następnie kryształ pięć, aby nadać mu przezroczystość. Drugi element tak samo, też mu nadam przezroczystość. Teraz wykonam operację wiercenia w jednym z elementów pomocniczych przez kreator otworów, układ współrzędnych lub szkic. Klikam na ten układ współrzędnych na dole jako jedyny, który jest, wybieram go. Następnie powierzchnię odniesienia klikam tą, otwór, OK, na głębokość i wiercenie od układów współrzędnych. Średnica to będzie wiercenie wkrętu trzpienia, więc w skrócie zrobimy sobie wiercenie wkrętu. Średnica to będzie D równe osiem. Następnie głębokość, czyli to będzie wiercenie wkrętu, głębokość równa się dwanaście, dolny kąt sto osiemdziesiąt, Enter. Mamy wywiercony otwór pod wkręt trzpienia. Następnie ukryję na warstwie numer dwa dolny element, OK. I stworzę nowy układ współrzędnych. Z tego względu, gdyż wiercenie musi być zawsze przeciwnie do wektora Z aktualnego układu współrzędnych, tego, w którym wiercimy. Czyli ten ma prawidłowo wektor Z zwrócony przeciwnie do otworu.
Do następnego otworu muszę obrócić ten istniejący układ współrzędnych, więc wykonam obrót przez duplikat układów współrzędnych, którego układu współrzędnych tego, przez obrót dookoła osi Y plus sto osiemdziesiąt stopni kąt obrotu, Enter. Robimy go od razu aktualnym. Widzimy, że pogrubienie przeskoczyło na drugi układ. Jeszcze go obrócimy o dziewięćdziesiąt stopni wokół Z. No, może minus dziewięćdziesiąt stopni, cofniemy to. Jednak minus dziewięćdziesiąt stopni, tak aby X patrzył do ekranu. Z tego względu też ten układ współrzędnych posłuży nam też do pozycjonowania później. Ok, mamy stworzony układ współrzędnych, tworzymy otwór przez kreator otworów, podopcja układ współrzędnych lub szkic. Klikam ten nowy układ. Powierzchnia odniesienia ta, otwór OK, głębokość i określimy średnicę. To będzie wiercenie pod trzpień, więc wiercenie trzpienia, średnica jako D równa się na przykład osiem. Głębokość określimy w następujący sposób: wiercenie trzpienia, głębokość równa się trzydzieści cztery, dolny kąt sto osiemdziesiąt. Ok, mamy stworzony następny otwór. Potrzebujemy teraz stworzyć kolejny układ współrzędnych, tak aby określić następną pozycję otworu. Stworzymy również to poprzez utworzenie duplikatu układów współrzędnych. Duplikuję ten istniejący i aktualny układ współrzędnych przez przesunięcie równoległe. Przesuwamy go na minus Z. Odległość przesunięcia musi być taka sama jak głębokość otworu pod trzpień, czyli W T G. Stworzę go od razu jako aktualny. Jeszcze go zmodyfikuję, tak aby obrócił się dookoła osi X w taki sposób, aby Y patrzył do góry. No to na minus dziewięćdziesiąt.
OK. I go zduplikuję tak, aby zaistniał tutaj na powierzchni. Duplikat układów współrzędnych tego, przesunięcie równoległe Z plus, kierunek, odległość przesunięcia będzie to osiemnaście podzielone na dwa, czyli dziewięć. Od razu aktualny i mogę wykonywać w tym wiercenie. Kreator tworów, układ współrzędnych lub szkic. Ten układ, ta płaszczyzna, otwór OK, głębokość od układów współrzędnych, średnica będzie to mm, wiercenie mimośrodu. Średnica równa się piętnaście, głębokość, wiercenie mimośrodu, głębokość równa się trzynaście, dolny kąt sto osiemdziesiąt stopni. Mamy wszystkie wiercenia stworzone. W tym momencie większość pracy została wykonana. Następnie musimy wykonać jakiś element, który będzie się wstawiał. Na razie nie zajmujemy się dokładną reprezentacją graficzną mimośrodu, więc wstawimy sobie zwykły jakiś okrąg. Średnica powiedzmy niech będzie dwanaście, no może trzynaście i w środek od razu Enter. Tak, mamy tutaj średnicę naszego okręgu, jak widzimy. No i teraz wyciągniemy sobie jakiś element na trzynaście. Zdefiniujemy go jako mimośród. OK. I w tym momencie nazwiemy sobie to mimośród. Oznaczymy dodaj właściwości do definicji, wymiary nam są niepotrzebne w tym momencie. OK. Mamy stworzony mimośród, mamy stworzone operacje. Następnie zdefiniujemy punkty kluczowe. Przez menu górne złożenie zdefiniuj komponent, zdefiniuj punkty kluczowe. Klikamy na punkt kluczowy, w sumie układ współrzędnych, który jest teraz aktualny. Ten, nazywamy go sobie F R dwa. F R dwa.
Mamy układ współrzędnych F R dwa, następnie potrzebujemy układu współrzędnych F R jeden. Znowu złożenie, zdefiniuj komponent, zdefiniuj punkty kluczowe. Klikamy na ten na dole. Układ współrzędnych nie absolutny, tylko ten, który tworzyliśmy. I nazywamy go F R jeden. Kolejność musi być inna. Zamieniamy kolejność przeciągając. F R jeden, F R dwa. W ten sposób mamy utworzone punkty kluczowe. Utwórzmy teraz narzędzia. Złożenie, zdefiniuj komponent, zdefiniuj narzędzia. Nazwa będące, elementu będącego narzędziem. Niech to będzie tool jeden. I do tego zestawu narzędzi wkładamy wiercenie pod mimośród. OK. Stop. Nic nie zaznaczamy, dajmy OK. Kolejne to będzie tool trzy. I w tool trzy wkładamy dolne wiercenie pod wkręt mimośrodu. OK, stop. OK. Następnie wkładamy tool dwa. To będzie wiercenie pod trzpień. OK, stop. OK. No i trzeba zamienić kolejność tak, aby tool jeden było na samym dole, tool dwa na samej górze, a tool trzy w środku. Następnie należy zapisać złącze mimośrodowe do biblioteki i sprawdzić, czy działa. Powiedzmy, że zapiszemy przez definiuj komponent, edytuj, zapisz standardowy szablon, zapisz standardowy szablon komponentu, biblioteka, testy, złącza, mimośród. Ok, zostało zapisane. Sprawdźmy teraz, czy działa. Tworzę jakąś konstrukcję testową. Wstawię złącze przez kreator, połączenie na mimośród, biblioteka, testy, złącza, mimośród. OK. Powierzchnia odniesienia ta wspólna. Tutaj początek liczenia rozstawu Odtąd automatyczne centrowanie, automatyczne, wyśrodkowany, OK. Jak widzimy, wiercenie zostało wykonane. Mamy stworzony własny mimośród. W następnym filmie zajmiemy się podpięciem katalogu wariantów do tego mimośrodu. Dziękuję.